Polski bus ma jedną ogromną zaletę, jest bardzo tani, ma też jedną ogromną wadę, jeździ nim od groma Polaków, prawda? Którzy kochają te miejsca na górze przed szybą. Wszyscy chcą tam siedzieć, bo podejrzewam, mam taką teorię, że tam wyzbywają się swoich kompleksów, mają cały świat u swoich stóp, patrzą na cały świat z góry. Ja też kocham tam siedzieć, uwielbiam tam siedzieć i to jest piętrowa flota, wiadomo. Niestety w polskim busie nie ma miejscówek, dlatego przed polskim busem nie ma kolejki, tam jest rozpierdol. I tak zauważyłem, że Polacy przed polskim busem wyglądają jak takie poirytowane plemniki, które chcą jak najszybciej dotrzeć do komórki jajowej. Ja się tak wsuwam z boku z reguły, jak taki sprytny plemnik. I udaje mi się czasem tam usiąść na górze przed szybą. Ostatnio tak sobie stałem w tym, byłem pierwszy w tym czymś, czego nie można nazwać kolejką, tylko rozpierdolem. W mojej głowie już słodko tańczyły myśli o siedzeniu na górze przed szybą. No, niestety nagle z otchłani tego rozpierdolu dobył się głos należący do starszego mężczyzny, który chciał uchodzić za głos sumienia zbiorowości. I on rzekł coś takiego: może przepuściliby państwo tego człowieka, on jest niewidomy. Myślę sobie, ja pierdolę. Byłem już tak blisko. Ludzie się rozsuwają, idzie niewidomy. A myślę, no przepuszczę niewidomego. On w końcu niewidomy i tak nie usiądzie na górze przed szybą. No po co? I usiadł! A mi wkurwił. Nie miałem już na tyle odporności i siły psychicznej, żeby siadać koło niego, chociaż byłem drugi za nim. Usiadłem gdzieś z tyłu i myślałem o rzeczywistości, o biologii, o wszechświecie. Postawiłem dwie tezy. Pierwsza była takie domniemanie. A co jeżeli on nie jest niewidomy? Jeżeli jest częścią większej organizacji, która jakiejś takiej skurwysyńskiej, której członkowie udają niewidomych i wsuwają się do polskich busów i siadają na górze przed szybą, żeby wkurwić widomych Polaków, prawda? Kurwysyny. Ale to też dosyć niewiarygodna teoria, porzuciłem ją szybko i też natknęło mnie coś takiego, pomyślałem o biologii. A co jeżeli tak wygląda powstawanie życia? Jeżeli te lepsze plemniki z jakiegoś powodu przepuszczają te pojebane, które udają niewidome. I tak dochodzi do zapłodnienia. I dlatego wszyscy dzisiaj tutaj jesteśmy. Wielkie brawa dla nas. Ja dziękuję. Ja bym chciał wam jakieś, bo to smutne są wszystkie myśli, coś weselszego takiego o różnicach damsko-męskich, to się fajnie zawsze sprzedaje, ludzie się z tego śmieją, ale ja kompletnie nie znam się na kobietach też, żeby jakoś mocniej scharakteryzować, bo zawsze bardziej niż umawiać się z dziewczynami wolałem czytać książki. A ostatnio sytuacja się trochę zmieniła, bo jeżdżę tam, poznaję nowych ludzi i kompletnie nie mam czasu na czytanie. Ale niedawno udało mi się umówić z dziewczyną, która mi się bardzo podobała. Wszystko szło w dobrym kierunku, wypiliśmy kilka piweczek.
Zabrałem do siebie, do pająka. No i do niczego nie doszło niestety. Przespała się u mnie, spała na łóżku, ja na kanapie, rano pożegnała się i poszła. Dziwka pierdolona. Tak sobie pomyślałem i teraz mi żal jej, że tak o niej pomyślałem i jednocześnie pomyślałem też ogólnie o kobietach, że mają przejebane, bo zobaczcie, da dupy, dziwka. Nie da dupy, dziwka pierdolona jebana. Znalazłem jedną. Wielkie brawa. I mają, to jest sytuacja bez wyjścia, jest dramat antyczny, prawda? Nie, no, tak czy tak źle, prawda? Chociaż poprzez feminizm, dzięki feminizmowi kobiety mają lepiej teraz, a jednocześnie zauważyłem, że też mają gorzej niż kiedyś poprzez popularyzację pornografii, bo taki element stosunku popierdolony jak kończenie na twarzy kobiety jest społecznie akceptowalny, bo no to się wszędzie pojawia w tych filmach, prawda? Mężczyźni, ci aktorzy porno, aktorzą mocno, zachowują się, jakby coś wzruszającego się stało. <laughs> Pojebane to jest i to jest społecznie akceptowalny element stosunku, kiedyś niedopuszczalny, prawda? W czasach Powstania Warszawskiego czy pierwszej Solidarności. Chociaż tak sobie myślę, Lech Wałęsa, no ile on ma dzieci? Z 19, kurwa? W pewnym momencie musiał kończyć na twarzy Danusi, prawda? Nie chciał, ale musiał. Danka. Poznań to jest w znacznej mierze miasto dresów. Niedawno przydarzyła mi się taka historyjka z dresem w roli głównej, po prostu nietypowa dosyć, opowiem wam szybko w skrócie. Dres na mnie nabekał, kurwa. W biały dzień w centrum Poznania szedłem sobie, mijał mnie na mojej wysokości, zrobił Kompletnie nie wiedziałem, jak się zachować. Zasmuciło mnie to strasznie. Nie wiedziałem, jak zareagować, bo tak jak wspomniałem, no, przeczytałem w życiu kilka książek, ale żaden podręcznik do savoir-vivre nie wspominał choćby zdaniem. Jak zareagować na intencjonalne bekanie dresa. Dlatego jakoś tak instynktownie podziękowałem i skłoniłem się lekko, jakbym odbierał resztę w Piotrze i Pawle. I on tak stanął też. I widzę, że też go to zasmuciło. Zabiłem mu mózg uprzejmością, bo on tego nie zna najwyraźniej. I tak staliśmy przez chwilę i ja poszedłem. A on tam chyba dalej stoi, kurwa. No myślę, że ma martwicę mózgu. I żal mi go, naprawdę szkoda mi go. Mieszka teraz w moim sercu, w moim umyśle. Płaczę nad nim. Co zrobić? Chodzisz czasem do Rossmanna, gościu?
Odpowiedz szczerze. Chodzisz czy nie? Ja pierdolę, milczy. Głuchoniemy przyszedł na występ. Znowu będę miał co opowiadać. A polskim busem jeździsz czasem? Uchylasz się od odpowiedzi, czy chodzisz do Rossmanna. Podejrzewam, że jesteś brudasem w takim razie. Nie, ja tak nawinąłem do ciebie, bo ja nienawidzę chodzić do Rossmanna, bo zawsze jest tam pełno kobiet, które kupują coś do cipy. Tworzą kilometrowe kolejki, ja chcę tylko papier toaletowy w owieczki. Sytuacje społeczne mnie deprymują. Wracając do Piotra i Pawła jeszcze na chwilę. Niedawno jakaś kobieta się we mnie wrąbała, z bara mi pociągnęła w Piotrze i Pawle. Nienawidzę czegoś takiego. Szła, jakby cały świat należał do niej, nie zauważyła mnie, pierdolnęła. Poirytowało mnie to mocno, ale przeprosiła. Niestety nie zdążyła się natknąć na moją kulturalną reakcję. Nazwałem ją pizdą, nakrzyczałem na nią, ponieważ wszystkie momenty w życiu, kiedy jakiekolwiek pizdy mnie skrzywdziły, były dziewczyny, koleżanki, matka, wróciły do mnie, eksplodowałem, nakrzyczałem na nią tak. Nie przepraszaj! Żyj tak, żebyś nie musiała przepraszać. Pizdo!